Witam, witam tego typu Łobaben. Witam, witam tego typu. Zobaczcie, już samochody się zjeżdżają tego typu. I witam ponownie tego typu Łobaben. Zapraszam na mój kanał, przypominam, tego typu. O Jezus. Jest co widzowie robić tego typu. Mimo to, że widzowie wziąłem, wygrabiłem, to i tak kurwa lecą te liście kurde i tak, no to jest to Wojtuś na razie, bo to jest ten pierdolony okres jesienny tego typu. No, jak widzicie, trochę mam trochę. Na 4 razy szedłem, żeby wziąć i wywalić. No to i tak, no widzowie, to co udało mi się wygrabić, to wygrabiłem. No ale to i tak. <laughs> Wiaterek jest, widzowie, dlatego tak się wieje. Widzowie. Cóż, jak się mówi, widzowie, nic się nie zrobi. Sezon jesienny i zimowy to jest kurwa najgorsza rzecz tego typu. Jak widzicie, samochody stoją na tym parkingu, na tym, którym ja dmuchałem. O, powiem wam widzowie, nie jest ciężka robota. Po drugie, lepsza niż żadna tego typu. A po trzecie, widzowie, powiem tak. Każdy, widzowie, każdy, to nie ma kurwa we wsi chuja, jak się mówi, bo twierdzicie, że jak ktoś jest znanym youtuberem, to nie pracuje. Nie, błąd, widzowie, wielki błąd myślenia. Z tego powodu, że macie dokładny przykład, widzowie, Wuwunia na przykład, widzowie. Wuwunio, mimo to, że robi wywiad, wyjeżdża gdzieś w różne miejsca, za granicą itp. Itp. To też pracuje. To, że widzowie ja jestem youtuberem i robię, to nie znaczy, że pierdolę robotę i kurwa nie będę harował. Widzowie, no już to jest daleko. Śmietnik, kurwa, jak zawsze. Ludzie kurwa nie dbają. Naprawdę. Ja pierdolę. Wszystko pierdolno. A nic ktoś posprząta, kurwa. A pierdolę. Tak mówią, no widzowie, to nie jest sztuka, bo wy to mówicie, a po co Tigerowi wysyłać donaty, jak on prosty. Od tego zacząć, widzowie, skomentuję to, że po prostu to od was są. To są od was, które zbieramy i kupuje się, tak? Od was zebrałem pieniądze kuchenką. No to nie jest to, że jest to, widzowie, nasze. To jest wspólne, które wy do tego się dołożyliście. Właśnie donatami, widzowie. No i znowu wieje, ja pierdolę. Na razie dlatego mówię, odpalę rano jeszcze teraz, bo i tak z grubsza zrobiłem, nie mam co się śpieszyć. Ważne, że jest opierdolony, jak się mówi, widzowie, parking, bo tutaj podstawą to jest parking. Bo później, kurwa, jak wjeżdżają samochody, nie ma chuja właśnie, żebyście coś mogli zrobić, widzowie. Dlatego się przychodzi na szóstą, żeby zacząć ogarnąć, żeby było zrobione, a później inne czynności, widzowie. No dobra, to już tak to jest tego. Słuchajcie, widzowie, pytacie się, czy lubię Daniela Makikala, bo pytaliście się na którymś tam filmie. Powiem wam tak. Ja jak kogoś nie lubię, to nie obserwuję, nie oglądam zbytnio, bo mnie to za bardzo nie interesuje. Powiem wam tak, widzowie. Każdy na swój sposób chce być sławnym, znanym człowiekiem i hajs tego typu. A żeby zabłysnąć tak my, widzowie, to no, ja szczególnie zabłysnąłem w roku 2012 roku, ale też widzowie, powiem tak, że też trochę w dupę nam się nalało, jak się mówi, widzowie. Usiądę sobie chwilę, bo to i tak Odpocznę. Nalało nam się to trochę w dupę, jak się mówi, ale z czasem się zmieniło, widzowie. Powiem wam tak szczerze, zbytnio mnie to nie interesuje. Ja kogoś nie lubię czy coś, widzowie, ja nie zwracam uwagi, nie obserwuję, nie lajkuję, nie wyzywając kogoś, bo to nie ma sensu. Nie lubię kogoś, nie oglądam, kropka. I dziękuję. A niektórzy wy właśnie robicie takim sposobem, jak robicie, widzowie. A później macie pretensje do mnie. Miejcie do siebie, a później na kogoś, widzowie. Proste. Twierdzicie, widzowie, że to my jakąś patologię robimy, a wczoraj, czy wczoraj, chyba wczoraj, nie wiem, tak przypadkowo mi się zaskoczyło filmik Daniela Makikala tego. <laughs> No aż nie wiem, albo mi się wydaje, że człowiek nie zrozumiał odsiadki w więzieniu za swoje wybryki, bo to jest moje zdanie, widzowie, że chce się znowu wpierdolić do więzienia z powrotem za swoje wyczynki, albo naprawdę, no kurwa, coś się go nie nauczyło w więzieniu. Albo za mało siedział, za krótko, o, widzowie. Bo tak z punktu mojego widzenia. Bo ostatnio oglądałem, przypadkowo mi skoczył taki filmik, jak Daniel Makikal tego szczura, Jacek niby tam łapał tego szczura, czy co, nie wiem co do tego. I <laughs> powiem wam, widzowie, powiem tak szczerze, że jak widziałem ten fragment tej łazienki, kibla, obsrany kurwa totalnie. Jak ma naprawić swoją opinię, on sam kurwa do tego dochodzi. Widzowie. Założyliście? I wy tym się tym się jaracie. Tą głupotą właśnie. Tą patostreamem, jak się mówi. Tym się jaracie. I tym właśnie to widzowie was to jara. Założyłem. Widzowie.
Tym się jaracie w chuj. Jaracie się tym. Mówię to tak z punktu mojego widzenia i myślenia. Wy się w to tak wkręcacie, tak się jaracie, tak jakbyście pierwszy raz dorwali niektórzy internet i tak byście mieli podnietę. Nie mówię to po chamsku, tylko mówię to, widzowie, tak szczerze i otwarcie, widzowie. Jaracie się głupimi zachowaniami, a sami to przerzucacie, widzowie, na życie. Na prywatne życie szczególnie. Bo nie mówię tam publiczne, ale o prywatne życie. Przerzucacie to właśnie na swoje życie. I później wy, wiedząc o tym, że robicie błędy, komuś się wytykacie, że o, to jest Patus, czy na przykład Melina, podczas stream, a wy to właśnie to samo robicie. Niczym się nie różnicie od tych osób, którzy robią coś takiego. Sami właśnie pokazujecie. Widzowie. Mówię to otwarcie i szczerze, widzowie. Sami do tego dochodzicie, sami pokazujecie, jak u was naprawdę rzeczywistość się tutaj pokazuje. I to właśnie tym właśnie to działa u was machina, to, że wy tego kurwa nie możecie zrozumieć, że robicie sobie krzywdę, nie tej osoby, która robi streama, robi filmiki, tylko robicie sobie szkody. Nie tej osoby, która nagrywa. Ta osoba, która nagrywa, ma na to wyjebane, co wy wyczyniacie. Ale sobie robicie taką podgórkę, widzowie, bo robicie sobie podgórkę. I dlatego mówię tak, <laughs> widzowie, powiem tak szczerze, że niektórzy nie kumają czaczy, nie rozumieją robienie na YouTube siebie takiego pajaca. Ja też, widzowie, powiem tak szczerze, otwarcie, ja też nie byłem święty, ale widzicie, wyprostowałem się, no i staram się wam udowodnić inaczej, widzowie. Staram się wam to pokazać, widzowie.
Ale i tym się, widzowie, różnimy. Mimo to, że robiłem błędy w życiu, na streamach, na filmikach, to wyciągłem jakieś kurde wnioski, które trzeba było naprawić. I to jest plusowanie, widzowie. Chuj plusowania, widzowie. I to mówię, no ja, widzowie, powiem tak. Trochę kiedyś obserwowałem Rafatusa, kiedyś. Też do momentu, bo później to już kurwa to tak nagięcie było robione, widzowie, że to kurwa polecam. Co Rafatus wyczynił. Teraz podobno się cholernie zmienił zachowanie wyglądu, mimo to, że tam chyba robi, bo robi, ale trochę wyciszył się. Tak ja też odpierdałem maniany, coś odpierdalałem i teraz się zmieniłem. Każdy człowiek robi w życiu błędy. Nie ma takiej kurde osoby, która nie zrobi jakichś błędów. Widzowie. Są takie osoby, które nie umieją się do tego przyznać, tylko twardo twierdzą, że to nie moja wina, tylko wasza. Widzowie, ja powiem wam, szczerze otwarcie, to jest pomiędzy wina pośrodku. Wasza i moja. A wy do tego dołożyliście 2 grosze do takiej sytuacji. I równa się, wiecie co, tylko to. Oj, kurde. Tak się zastanawiam, planuję, co tu mam jeszcze robić. Młoda kurwa w chuj godzina tego typu. Ja się zastanawiam. Ale już wiem, co będę robić. Jak to skończę, to się za inne rzeczy. Jest co kurwa robić. Mimo to, że tak jak się patrzy, to się wydaje, że nie ma, ale jest. Zawsze coś się kurde znajdzie. Zawsze się coś znajdzie. Coś się znajdzie, wymyśli. Widzowie. Powiem tak szczerze, że wolę coś robić, bo po pierwsze czas leci i nie zwraca się na, widzowie, na czas i ile godzin, tak jak się robi, to się robi po całości. Jako stróż czy ochroniarz bym się nie nadał, widzowie, poważnie. Bo z tego powodu, że ja nie lubię bezczynnie siedzieć, mimo to, że co tam godzinkę na dwie odhaczacie się punktowo tam, gdzie są punkty, ale wam powiem tak, że Nie dla mnie robota taka. Widzowie. Ja lubię coś robić. Tak właśnie to, tak, jest okres jesienny, to kurwa w chuj liści, jest w chuj roboty. Mimo to, że jak się patrzę, to takie jest wrażenie, jakby nic nie było do robienia, ale jest kurwa. Jest co robić, widzowie. I to jest chuj do robienia. Wtedy to się mówi, a bo co takie gadasz, nie masz nic do roboty. Jest. Jak ktoś, bo wy widzicie przez laptopa, przez telefon i inne rzeczy, a tak tutaj na miejscu, tak jak ja jestem na miejscu, inaczej to się patrzy, widzowie. Jest duża różnica, widzowie. Jest duża różnica i faktycznie, no jest widzowie różnica. Właśnie. O kurde. Poszło się spać trochę wcześniej, ale tak. No, widzowie, powiem wam tak. Lepiej zrywać się wcześniej i cały dzień mieć dla siebie, niż iść na południe, niż na nocki też. Na nocki też nie. W zależności gdzie traficie, na jaką brygadę, ekipę. No i gdzie pracujecie, to też zależy od atmosfery pracy. No dobra. Zapraszam na kanał. Subujcie i nie zapomnijcie dzwoneczka kliknąć, tego typu. Ja idę dalej robić, bo jest co robić, mimo to, że się patrzy i tego to niby się nie ma, ale jest co robić. Jeszcze jest okres jesienny, to jest widzowie w ogóle jest co robić, widzowie. No dobrze, widzimy się dzisiaj wieczorem na streamie. Możecie innych ludzi zapraszać. Tak jak mówiłem, widzowie, w sprawie donate'ów, to są wasze donate'y, które wy, widzowie, wpłacacie i razem wspólnie kupujemy. I to jest wspólne, to nie jest to, widzowie, że to jest nasze, bo to zebrać, to jest wspólne, widzowie. Razem zebraliśmy, razem wspólnie wybieramy, kupujemy. Widzowie. Proste jak drut. No dobra, trzymajcie się, widzowie, ja smykam dalej robić. Zrobię sobie ciepłą herbatę tego typu. No i dalej będę robić po kolei tego typu. No dobra, trzymajcie się, widzimy się wieczorkiem na streamie tego typu. Trzymajcie się, bye bye.